No. Gdzieś tam jeszcze jeden był. O. Ajdź. Nie bijcie mnie, jak ja się drapię po plecach. Gdzie ty się pojawisz zaraz? Turu, tu. Ała, ała, stary. Idź się, kurde, lecz. Czy tam coś do mnie strzela? Oczywiście, że tak. Jasne, bo po co? Ej. Badziewiaku jeden. Nie strzelaj do mnie. SMG. Dobra, wchodzimy na górę. I znowu wchodzimy na górę. Teraz pewnie do mnie w plecy mi będzie strzelać. Nie, już myślałem. Fuck. I znów się płonę. Giń. SMG, SMG, SMG. Oh yeah. SMG. Jak się robiło ten leczenie? Tu, dobra. Jak zwykle zapominam podstawowych skrótów klawiszowych. Schodzimy w dół. Idź w dół, Beckett. Czy jak tobie tam było? What? Aha, bo to się ciągle rozpieprza wszystko. Zapominam ciągle o tym. O, kamizelka. Fajnie. <clears throat> No stary. Nawet nie próbuj takich numerów ze mną. Damy sobie alt i wybierzemy te granaty. Ej.
Ojej! No nie, nie mówcie, ruszam się. Jestem złym przeciwnikiem, bo się ruszam. Nie dacie sobie rady. Tam pewnie następni wyjdą zaraz. Masz granat. Znajdź zawór odcinający gaz. Super! Zawsze marzyłem o szukaniu zaworów. Giń, badziewiaku. Gdzie wy tam jesteście? Tu jesteś. Dobra. Kamizelki nie chcę jeszcze. Giń. Tak właśnie. Dobra, gdzie ja tu mam... O, tu jest ten zawór odcinający gaz. <clears throat> Aha, przytrzymaj. Ej. Wciśnij... Przytrzymaj, by przekręcić zawór. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Oje. Co to było, stary? Co to było? Jeszcze ktoś? Czy będzie jeszcze ktoś? Chyba nie. No dobra. <clears throat> No to szukamy dalej przejścia. Ła! Ła, ła, ła. Idziemy, wchodzimy. Ej, wszystko się tutaj psuje. Nie podoba mi się to. Psujecie się wszyscy. Ej. Ała! What the fuck? Rusz się, rusz. I po ptokach. Dobra. Ukończono odwrót, nagroda odblokowana. Dobra, na chwilę obecną to wszystko. Wrócę do nagrywania później. No, muszę parę rzeczy załatwić. Be right back, że tak A nie, zaraz jeszcze. Niech się podniesie chłopak. Bo nie wiem, czy zloaduje mi też podnoszenie, więc zobaczymy, jak się podnosi. Pięknie, podniosłeś się. Jestem z ciebie dumny. Okej. To na tyle wszystko. Dzięki. Na razie. Niedługo wracam. <laughs> Turu. Turu, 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 turu. Dobra.
Wróciliśmy do gry po krótszej przerwie. A masz beczko. Dobra.
Sergeant Beckett, judging by my readings, Alma is very close to you now.
Jesteśmy w dupie.
You're probably already experiencing symptoms of her proximity, hallucinations, headaches, that kind of thing.
Dokładnie.
You have to resist her.
Resist, okej. Tylko że to się ciężko robi. <laughs> Fajnie. Dobra. Fuck. Za shit. Coś mnie zaatakuje zaraz. Hej. I to wygląda tak, jakby tam ktoś stał. Ja pierdzielę. Co za shit. Odejdź. A, odejdź, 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 odejdź. Zostaw mnie. Spierdzielaj. Kuźwa. Co my tu mamy? Shit, tu pewnie zaraz też coś się stanie. Jak będę wracać pewnie. Nie. Demet, te badziewia tu są. Shotgun. Shotgun for the win. Dobra. Ej, nie loguj mi tu.
Sergeant Beckett, I've been looking over my data. I suspect what happened is that Alma became aware of you when you entered the TAC, and now she's drawn to you. You could even say she covets you. She's a coveter.
You're like free pizza at an anime convention. She can smell you. She wants to consume you.
Aha. Dobrze, że mi to mówicie. Przyda mi się takie info. No i znając życie, będę musiał tam zejść w dół, jak pamiętam. O. Ej, co jest? Chcę tędy zejść. Nawet nie musiałem wskakiwać. Zaraz mnie te gówna zaatakują. No tak. Otworzyliśmy im przejście. I zaraz mnie zaatakują. Turururu. Aha, otworzyłem sobie te przejście, czyli teraz będzie trzeba wejść tędy. Ojej. Nie podoba mi się to. Ła! Demet, gdzie ty jesteś? Ała, ała. <laughs> A grając w Feara to jest masakra. O. Giń, badziewiaku. Fuck, coś mnie bije. Surli, turli. Dobra. No. Którędy teraz? Teraz na górę. No dobra. Shit, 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 shit. Odejdź. Spierdzielaj, gnojku. Nie mogę zamknąć drzwi? Mogę, okej. Okay. Nie otwieraj sobie drzwi, co? Siema. Zabadziewiak. No dobra. Apteczka. Jakieś badziewie. <laughs> O! Przypadkiem trafiłem za pierwszym razem.
Dobra, mam pancerz. A, i tego jest dużo. Okej. Zabiłem wszystkie. Możemy iść dalej. Ajdź. Nie lubię, jak ktoś... Muszę chyba spowalniać czas bardziej.